To już kolejny dzień, w którym słyszymy o zbliżającej się fali powodziowej, ale z dnia na dzień ta fala jest coraz większa, aczkolwiek jeszcze nie mamy kulminacji. Do tej pory Zespół Zarządzania Kryzysowego i tutaj z moimi pracownikami wykonał wiele rzeczy, które są związane z bezpieczeństwem przede wszystkim ludzi, a szczególnie w Raduni Zatoni i w Krajniku Dolnym. Dotychczas stoimy w ogóle przy tym sławnym zaworze zwrotnym, o którym teraz wszyscy mówią. Jest to zawór, który zabezpiecza miejscowość przed zalaniem, ale musimy w tym czasie pilnować studni. Na moje zlecenie strażacy z OSP Krajnik Dolny wraz ze współpracy z Państwową Strażą Pożarną dokonują kontroli teraz wszystkich studzienek. Wczoraj nasi strażacy na moje zlecenie przeszli po wałach na drodze Krajnik-Zatoń. Znaleźli wiele miejsc, które były uszkodzone przez bobry, ale też są przepusty i musimy pilnować, żeby w odpowiednim momencie te przepusty zasłonić od strony Odry, żeby woda nie wdzierała się do domów, mieszkań tutaj mieszkających osób. Również przejrzeliśmy, przeczyściliśmy wszystkie studnie, które tutaj są. Spotkaliśmy się z zarządem Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych. Omówiliśmy też sposoby odprowadzania wody, jak i zabezpieczenia mieszkańców. Ale żeby już być spokojniejszym, to zabezpieczyliśmy też mieszkańców, gdzie wiemy z doświadczeń, gdzie zbiera się woda. Już są ułożone big bagi, a też worki z piaskiem w miejscu, gdzie wiemy, że może napłynąć woda. I cały czas sprawdzamy, czy one spełnią wszystkie zadania, które tutaj właściwie na które liczymy, że będą tutaj realizowane, czyli bezpieczeństwo ludzi przed wodą. Sprawdziliśmy również wał od strony wewnętrznej mieszkańców, jak potrzeba worków i piasku, to również mieszkańcom udzielamy zarówno jednej i drugiej. Gmina na własny koszt zakupiła ten worki, ponieważ nie mamy ich już, bo chciałam przypomnieć, że w tym roku 3 razy zalewało nam Krajnik i wszystkie worki z zarządzania kryzysowego spożytkowaliśmy na zabezpieczenie wówczas mieszkańców i dlatego teraz musieliśmy dokupić worki, ponieważ nie otrzymaliśmy ich na razie znikąd i musieliśmy to zabezpieczyć mieszkańców.